C'est pas l'histoire d'un jour qui rime avec amour. Plutôt un long séjour, mais pas un pour toujours. Je veux pas d'un pour la vie qui mène au paradis. Moi j'ai le temps. C'est juste un compromis, un peu comme l'eau de pluie qui devient l'océan. C'est pas l'enfer non plus. Question d'habitude. Si c'est pas pour la vie, tant pis. Alors oui, oui.
Uratowani! Uratowani jesteśmy! Bocian! Patrz! Bocian! Jak on żyje, to znaczy, że my też możemy! <laughs> Ajajajajaj!
J'aime pas l'attitude, j'aime pas quand ça dure, j'ai pas vingt ans. J'ai pas d'attitude, même si j'ai l'allure, j'ai pas vingt ans. Et des talons aiguilles, un talent de fille, mélodie du vent. Je change comme je ris, cachet d'aspirine, on est mieux à vingt ans. Moi j'ai le temps, c'est pas l'histoire d'amour qui coule comme l'adour. Plutôt un courant d'air.
Glina, ty. Aż, aż, aż ten, aż pomarańczowe.
No. No za sucho nie jest jeszcze, tak jest kurwa nijak.
No a to ile dwa dni temu lało jak skurwysyn.
Wydaje się sucho, bo kurwa jest talerzowane i
Zbryliło się, zeschło się z, z góry, nie?
te bry... bryły wyschły.
Przetalerzowanie ile minął z tydzień. Nawaliło deszczu ze dwadzieścia litrów.
No.
Idź, kurde. O, poszedł wreszcie.
To by się przydał wał do pługa, to by to lepiej było. Od razu.
Ferdynandzie był, nie?
No.
Znaczy tu też niby jakieś takie ringi są, nie? Co, co, co takie inny, trochę innej konstrukcji, to je takie.
Ale to już by chyba traktor tego nie podniósł, bynajmniej to.
To teraz jak nagrywałem z zewnątrz, to już czuć, że to tak jest akuratny.
Musiał być piątka, żeby to...
Sześć pół.
Może by podniósł, ale to jak z jajkiem byś nawracał.
Weź na górach gdzieś.
No.
No, półki swój komputer ma.
Nie, no, tylko sterownik jest.
A jak ta ośka? Nie, nie, nie widać, żeby luz miała? Bo ten...
Nie, no tam jest dobrze już.
Wymienialiśmy tulejki tam, nie?
No i cały sworzeń był wymieniony.
No, no. Stworzeń, takich stworzonek, ile tam było? trzy tysiące czy ile on kosztował?
trzy tysiące siedemset chyba, nie?
I miał ten, w środku ma przekanały, bo od regulacji yy, głębokości kółka.
Głębokość.
Nie, trochę przekombinowany ten pług jest, jak na, na skalę innych pługów, nie? Dużo smarowania.
No ale tu nie ma ani jednego gwintu, wszystko na siłownikach jest. Fajnie tym się robi, nie trzeba wychodzić. Tylko smarować trzeba z godzinę czasu go.
O punktów tyle, że
No z pięćdziesiąt punktów smarnych pewnie ma.
tak było na, teraz na polach, że al, albo na Kielcach ten Unii, ten z centralnym smarowaniem. To tu by takie coś się przydało.
No tu by to miało sens.
Masz tą yy, smarownicę tego DeWalta, no to jakoś tam teraz szybciej idzie i samemu, ale jak tak to we dwóch i półtorej godziny <laughs> roboty.
O nie, tą, rę... tą ręczną to by tu się zamęczył. W Kvernelandzie tylko było obrotnica i kółko do posmarowania. Tutaj jest dużo więcej.
A tu jest każda skiba liczy się za sześć punktów. Plus mechanizm kółka, obrót.
No tutaj wszystko jest z siłownika, nie?
No.
No, możemy pokazać w sumie, jak to działa. Czekaj. On się nie będziemy wychodzić, patrz.
A.
Tu zmieniamy, to jest na głębokość teraz. Czekaj. No. Czekaj, nie ten, nie ten przycisk zrobiłem. O, teraz będzie głębokość się zmieniała. Zmienimy sobie na blokadę, ale to nie będzie widać tego. Blokada jak na transportowo, na transportowy tryb. Przechylanie go całego. Jakby było sucho czy coś, można go przechylić. I pierwsza skiba. Czyli cały pług. To ustawić trzeba na to kółko, tam widać na środku, żeby to będzie w bruździe, bo można poza bruzdą jeszcze.
Mhm. A ten model chyba tak za bardzo nie, nie...
Trochę za mało się wysuwa w bok.
Żeby poza bruzdą jechać.
No. To na nawigację byłoby dobre akurat. To poza bruzdą.
No.
Bo tak nawigację w bruździe to nie wiem, czy to by sobie dała radę, bo nie, nie wiem.
Jedni tutaj, jedni tutaj z naszej okolicy ma nawigację, jeden to tam próbuje na nawigację orać, ale to tam nie wypowiadamy się na ten temat.
Mógłby spróbować kiedyś.
Po co to? No coś prowadzi się w bruździe, to po cholerę to.
No i ogólnie pług jest też z pamięcią, ma regulację szerokości orki. Na przykład jest ustawiony na, nie na całą szerokość, to po obróceniu ustawi się tak samo jak był poprzednio.
Jak obrócisz, tak samo się wróci.
No.
A, a tą mm, siłę jak masz tutaj zamiast resora masz te siłowniki tam pneumatyczno-olejowe są, czy jak to tam jest, to, to się z zewnątrz to reguluje? Czy jak to?
I się no trzeba popuścić śrubę tam przy, siło, przy akumulatorze hydraulicznym, wtedy sekcją od obrotu regulujemy ciśnienie.
Regulujesz.
Teraz jest dosyć bardzo dobity, bo jest trochę gliny, ale jak na piachu oram i jest zakamieniona gleba, to popuszczam go bardziej, żeby było bardziej czułe.
Po coś jednak to jest, jak kamień, żeby to jednak uległo, a nie żeby trzymało.
No, no i na piasku już szybciej jadę, no jadę ja nawet piętnaście na godzinę, to jakby tak, jakby tak w kamień trafił.
Ile? piętnaście?
No bo jak na piachu lekko, no to co?
No nie.
No na prostym da się piętnaście jechać, a żeby kamień nic nie uszkodził, no to trzeba ustawić luźno, nie?
No.
Teraz jedziemy osiem i pół. Tak jest tempomat ustawiony tutaj. Ale spokojnie dziesięć by też jechał, ale nie chcę tu się trzęść, bo było talerzowane z ukosa. Teraz no, zrobię na, no, teraz piętnaście akurat.
Nie, nie.
<laughs> Zobacz, on rozpędzi do piętnastu pewnie.
To szkoda pługa tutaj na tej
Powoli. No nie, no zwolnimy, bo on cały czas jebie, zobacz, kurwa, wolniej, chuju. Nie, te osiem i pół tutaj takie jest.
optymalne.
Nie śpieszymy się aż tak. Trochę się podelektować, bo ostatnio ranie. Tak. Niech trochę zejdzie.
Podelektować. Nie, bo tu brat ten, jak każdy ora to liczy ile tam na godzinę zaora hektarów, a brat tutaj w paczkach papierosów.
No ja tak na hektar to nie wiem, ale dziennie tak dwie paczki to pójdzie pewnie. Ja mam spalanie trochę większe niż traktor. No teraz gdzieś bruzda krzywa wyszła, to sobie mogę to wyprostować yy, no, szerokością.
Regulować.
Tu mam pod joystick to ustawione. Szerzej to na od siebie, a wąziej do siebie. Teraz poszerzam i bruzda już jest pro, prościutka na kamieniu.
Kamień był.
Ogólnie nie jestem zwolennikiem orania na wiosnę. Nie podoba mi się to bardzo.
No tak musiało być.
Taki ekoschemat był akurat.
Ale to dużo teraz, tak jak widać po ludziach, że jak te ekoschematy to oranie na wiosnę. Nie wiem, czy to dobre jest? No.
Nie jest dobry. Aczkolwiek nie wiem, jaka będzie pogoda, ale jakby to tak miało być sucho i sucho, to wschody no marne tu widzę. Bynajmniej na glinach to już w ogóle.
Ale było widać nawet jak był rok w miarę mokry i buraki, było tam dwa hektary zostawione na polu na wiosnę za zaorania i były buraki na tym samym polu obok.
Musi.
Znaczy razem było, ale jedno było orane na zimę, a drugie na wiosnę. No to gorsze wschody były buraków.
No to orane, oranie wiosenne było gorzej. Aczkolwiek kukurydza, są różne szkoły, mówią, że wiosenna orka jest niby w porządku dla kukurydzy.
Niektórzy by w ogóle nie orali tego, tylko bezorkowcem tak nie przejechali i też by było.
No to by może tak by się dało zrobić, ale ja chciałem jeszcze rozsiać tutaj wapno granulowane, a że dany był obornik, to żeby nie mieszać obornika z wapnem, no to gnój przyoram, a wapno dam na górę.
Na wie... Na wierzch. No.
Ale i tak bym pewnie orał, bo mi to tak się to tak nie podoba. To.
Pan orki. Oracz.
Mm, lubię orać, ale to, to mało ma wspólnego z tym, co ma to wyjść z tego jeszcze.
Nie no, co, co można, to tam nie orać. Tak jak było robione po rzepaku i siana pszenica, no to nie było orane.
No nie. Była gorczyca zasiana tutaj. Aczkolwiek była, ale co z niej zostało? Gdyby to było może przyorane na jesień, to tak, to by miało sens.
Albo chociaż jakoś wybełtane. Ze talerzówką, no nie można było.
No ale to nie można było za bardzo. Musiało to przez zimę przemarznąć i zostały same badyle i...
No będzie widać na początku. Znaczy w poprzednim filmie było widać, jak gnój rozrzucany był. Same badyle, jakby ściernisko po rzepaku było.
No, no. No coś to wniosło, ale raczej niewiele.
Więcej by wniosło, gdyby to było jednak zielone i zbełtane.
No pewnie tak.
Dobra, kończymy, to wystarczy.